Nazywam się Tomek, mamy numer 406. Jesteśmy w Bornym Sulinowie na drugiej rundzie rajdowych Mistrzostwach Polski Samochodów Terenowych. No cóż, pierwsza nasza przygoda z Bornym, także zobaczymy, jak pójdzie. Dzisiaj prolog króciutki, nawet chyba się dobrze nie rozgrzejemy, a jutro zacznie się zabawa.
Oh yeah, life right now is a 10 out of 10. Got a big old house and got so many friends. Got a little pink whip, but my fits are crazy. Feel like I'm dreaming. Nobody wake me, nobody save me. Did it all myself. A heart of gold, baby, that's true wealth. It's the perfect time for a good old time. So grab the ladder, cause we took the top shelf tonight. I feel amazing, top of the charts. Everyone I walk past, feeling the spark. Yeah, you heard about me, word of mouth. Now soak it in, baby, and check me out. Soak it in. And check me out. I do a spin. Now check me out. I win it again. Check me out. Soak it in. And check me out. Oh yeah, I look good, huh? Catch me in the sauna, sauna. Vacay in the Bahamas, Bahamas. Yeah, I'm living that life. Yeah, it feels right. Breaking up the dollars, dollars. I ain't got no stress no more, no. Barbecue in the back playing cornhole. Yeah, we got enough to eat. We got enough to drink. And you know my girls get loco. I feel amazing. Top of the charts. Everyone I walk past, feeling the spark. Yeah, you heard about me, word of mouth. Now soak it in, baby, and check me out. Soak it in. And check me out. I do a spin. Now check me out. I win it again. Check me out. Soak it in. And check me out. Soak it in. And check me out. I do a spin. Now check me out. I win it again. Check me out. Soak it in. And check me out. I look good, huh? I look good, huh?
Duży wycisk dla maszyny i dla nas też, bo korzenie, no, łomotało strasznie, ale fajny, fajny rajd. No ja czegoś takiego jeszcze nie jechałem, więc dla mnie nowa przygoda. Także fajnie, fajnie, fajnie było, fajne doświadczenie i nauka. Przez dwa pierwsze OS-y to była właściwie nauka.
Kojarzysz jaki wynik?
Wydaje mi się, że za Wojtkiem jesteśmy. Wszystko na to wskazuje, ale jeszcze nie wiem.
Za Wojtkiem, czyli miejsce drugie.
Na to wychodzi.
No to gratuluję, pięknie podium będzie.
Tak, tak. Nie zapeszam, bo to wiesz, muszą czasy zliczyć, ale tak jakoś się klasyfikujemy chyba na ten moment, nie? No, tak.